Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj będzie haul zakupowy i już Wam mówię, co kupiłam w Biedronce i co mniej więcej ile kosztowało. Także zaczynamy. Kupiłam jedno mleko litrowe bez laktozy i mleko kosztuje trzy złote i czterdzieści dziewięć groszy. Drogie mleko, powiem Wam. Następne kupiłam mleko zsiadłe. Tu jest czterysta dwadzieścia gramów i mleko zsiadłe kosztuje dwa złote osiemdziesiąt dziewięć groszy. Tak. Wzięłam też karmę dla psa. Tak, dwie takie karmy. Tu jest z sercami z kurczaka i z ryżem brązowym. I druga była to samo. I ta karma kosztuje, e, już Wam mówię, ona kosztuje trzy złote i sześćdziesiąt dziewięć groszy jedna. Do tego wzięłam dwie puszki tej karmy Natural. Ona jest droższa, bo ta karma kosztuje dziewięć złotych za puszkę. Tu jest czterdzieści deko. Jedną wzięłam jeleń z wołowiną i żurawiną. I już Wam mówię, ile tego jelenia jest. Tu jest napisane, że jeleń jest dwadzieścia sześć procent i wołowina dwadzieścia sześć procent. W, w tym tak, mięso jelenia to jest samo mięso dwadzieścia sześć procent, a wołowina to są płuca, wątroba, mięso, żołądki, wymiona. Później wieprzowina osiem procent, także nawet taka dość, powiem Wam, że nawet, nawet taka fajna skład, bo jest i nasiona babki, i olej, i drożdże suszone, i olej lniany. Także taka fajna na, na ten, ona kosztuje dziewięć złotych. I wzięłam też właśnie indyk i wołowina i z batatami. I tu też jest fajny indyk dwadzieścia sześć procent. Mięso, wątroba, żołądki, serca, wołowina dwadzieścia sześć procent. Później jest wieprzowina, tak, olej z łososia, też fajny skład. Także i mój pies bardzo chętnie zjada tą karmę. Za banany za, e, prawie kilogram zapłaciłam dwa złote i sześćdziesiąt cztery grosze, bo były w promocji. Może dlatego, że już były takie fez dojrzałe. Także za to prawie kilogram bananu zapłaciłam dwa sześćdziesiąt cztery. Później jest, już Wam mówię, co to jest, co to jest. A, Hmm. Co ja takiego wzięłam? Aha, te pomidorki. Za te pomidorki zapłaciłam cztery złote i dziewięćdziesiąt osiem groszy za trzydzieści pięć deko, bo też były w promocji. Cytryny były w promocji też. Za dwie cytryny zapłaciłam dwa złote i siedem groszy. To już wam mówię po, bo tutaj jest jakoś tak, że jest upust ten, także ja wam mówię, ile zapłaciłam już po upuście. Flaki. Ja nie lubię takich, ale mój mąż lubi. Jak się wzięło dwie sztuki, to było taniej. To są flaki po zamojsku. I tutaj jest pięćset gram, pół kilograma. Za dwa takie słoiczki flaków zapłaciłam dwanaście złotych. Więc myślę, że cena naprawdę dobra. Mąkę wzięłam, tylko tak dziwnie leży, bo już zrobiłam dziurę. Taką Szym-, Szymanowska, Szymanowska, czterysta pięćdziesiąt tortowa i ona kosztowała trzy złote i sześćdziesiąt sześć groszy. Powiem wam, że mąka jak jest dobra, to też inny, to też całkiem inne ciasta wychodzą. E, później tutaj, co ja tutaj mam jeszcze? Aha, i były te dla Bartusia. Jak się wzięło trzy takie opakowania, gdzie są cztery saszetki, to też było taniej. I w sumie za te trzy zapłaciłam, już wam mówię, dwadzieścia pięć złotych. Za trzy opakowania. Tak. Chleb wiejski, pół kilo chleba za trzy złote siedemdziesiąt siedem groszy. Taki chlebek krojony dzisiaj przyszedł do nas z Biedronki. Przynieśliśmy go. Później jest tak, boczek bez kości, też był dzisiaj tańszy. Za taki boczek, tu jest sześćdziesiąt deko, zapłaciłam osiem złotych z czymś. osiem złotych czterdzieści, osiem złotych i czterdzieści groszy. Taki nawet ładny, chudziutki. Niech będzie, się zamrozi, może do jakiejś zupy czy do czegoś, no zobaczymy jeszcze. Taki miks warzyw, trzydzieści deko. Ja je często kupuję, bo tutaj są trzy ogóreczki, papryka czerwona, pomarańczowa, y, później ten, czer-, y, no i o, y, takie malutkie pomidorki i za to płacę osiem złotych i trzydzieści dziewięć groszy. Więc teraz póki wszystko jest drogie, to ja uważam, że m-, czasami po prostu mi jest to potrzebne i w takich malutkich ilościach. Więc wolę sobie kupić to. Kupiłam też, widzicie, kilogram krewetek. Ja je podzielę na cztery, one kosztowały pięćdziesiąt złotych. E, one są gotowane, ale ja je podzielę na cztery, ponieważ my, e, często używamy krewetki do pizzy. Także będę miała na cztery pizze, u-, bo zazwyczaj krewetki kosztują w sklepach około osiemdziesiąt złotych za kilogram, a tu jest pięćdziesiąt, więc ja je podzielę i będziemy mieli na cztery razy do pizzy.
E, szynka też dzisiaj była w promocji. Za ten kawałek tu jest dziewięćdziesiąt jeden deko. Taki kawałek szynki dałam dziesięć, dziesięć, no jedenaście złotych. Niecałe jedenaście złotych. Także wzięłam na sos. Później dwa razy fasolkę. Taką, o, ja lubię taką fasolkę do zupy. I za jedną, jedna fasolka kosztuje trzy złote, dwa dziewięćdziesiąt cztery. Ja wzięłam dwie puszeczki sobie. Cukier puder, bo to też do pieczenia. Pół kilo tu jest, jak się nie mylę. Tak, pół kilo cukru pudru kosztuje trzy złote. Tak, i wzięliśmy, wzięłam jeszcze podroby. Podroby wzięłam dla Majuni. Oczywiście, bo nie było serduszek, a szkoda, bo zawsze mieszam. Kupuję jedne serduszka i jedne żołądki, wątróbki nie kupuję jej. I ja to po prostu mieszam. To, że czterdzieści pięć deko żołądków, one kosztują pięć złotych. I jak jest wątróbka, to też właśnie kosztuje pięć złotych. I wtedy właśnie mieszam. Nie, nie kupowałam w Biedronce, słuchajcie, e, tego. E, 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 koperku, ponieważ tam taki malutki, o, tyle koperku kosztuje dwa złote. A ja tutaj dam za dwa pięćdziesiąt w takim obok sklepie. Patrzcie, jaki ładny koper. Dużo, naprawdę dużo jest tutaj tego kopru. Za dwa złote i pięćdziesiąt groszy, więc myślę, że lepiej się po prostu e, opłacało. I nie wiem, czy wy też macie taki patent. Ja nie będę go wsadzać do wody. Nie, ja po prostu wezmę, zaraz wam pokażę, co robię. Ręczniki te lekko namaczam w zimnej wodzie. Biorę, biorę tak, obwijam taką letnią wodę, znaczy żeby to nie było fest mokre, ale żeby było umoczone, nawet spryskiwaczem tak można spryskać. I to daję do woreczka foliowego i daję na drzwi lodówki. Bardzo długo zachowuje wtedy świeżość i jest y, zielone. Jeżeli postawię do wody, ja już to wypróbowałam. To jest bardzo szybko i bardzo szybko robi mi się, o. Tak samo widzicie, przechowuję, pokażę pietruszkę. Bardzo długo. Ta, ten, tylko tak aż szczelnie woreczek nie zamykam. Patrzcie, to jest mokre. Papierowy ręcznik jest mokry i pietruszka jest ładna, zielona. Ona już chyba przeszło tydzień czasu leży w lodówce. Patrzcie. I tak samo przechowuję właśnie w lodówce e, ten e, koperek. A jakbym włożyła tutaj do tego, to on od razu by, by mi zwiędł.
I by był brzydki. I tak samo zaraz zrobię z koperkiem, tak. Tak zawijam, wkładam na, na drzwi lodówki. Także na, sprawdzony patent dłużej wytrzymuje niż pozostawiony tak o w wodzie gdzieś na blacie kuchennym. Jak się przepisy, ja, Boże, jak się zakupy podobają, to poproszę o łapkę w górę i widzimy się na następnych przepisach. Do zobaczenia. Pa, pa!